Witajcie kochani, z tej strony Lizard King. Dzisiaj przeprowadzimy takiego vloga, którego tematem będzie, jak na pewno zauważyliście w tytule, podziękowanie. Ja wraz z moim bratem Chrisem chcielibyśmy wam serdecznie podziękować za to, że z nami jesteście. Ostatnio wydarzyło się coś niesamowitego. Przez 2 dni przyszło aż nam 5 chyba bodajże subskrypcji, jak dobrze pamiętam. 5 albo 6 subskrypcji. Po prostu jesteśmy w szoku. Jak tak w ciągu 2 dni mogliśmy aż tyle subskrypcji zdobyć? Po prostu jesteśmy w szoku. I za to jesteśmy wam bardzo wdzięczni, że jesteście, że zdobywamy te subskrypcje, że po prostu brak mi, że doceniacie naszą pracę, to jakie materiały nagrywamy i że mimo wszystko, że czasami zdarzają się nam jakieś słabsze materiały, czy jakieś suche gameplaye, jak to określaliście kiedyś. No ale mimo to jesteście z nami i jest nas coraz więcej. Kolejnym takim niesamowitym zdarzeniem jest liczba wyświetleń. Po prostu ostatnio tak wyświetlenia u nas lecą, że no z Chrisem jesteśmy w szoku. Na przykład dajmy na to poprzedni odcinek, który nagrałem odnośnie CD Action. Przez 2 dni zdobyło 200 ile wyświetleń, jak dobrze pamiętam, ale mogę się mylić, jeszcze sprawdzę. O jest, tak, 281 subskrypcji, chcielibyśmy, 281 wyświetleń w ciągu 2 dni. Po prostu to jest coś niesamowitego. Jak do tej pory naszym największym hitem, jeżeli chodzi o wyświetlenia, był prezentacja magazynu CD Action, na okładce którego znajdowała się ilustracja z Dooma, a jest to numer bodajże 258, chyba tak, 250, nie, 7, przepraszam, 257 numer CD Action. Ale jeżeli chodzi o komentarze, to po prostu najnowszy numer jest po prostu nie do pobicia. 10 komentarzy.
281 wyświetleń, po prostu coś niesamowitego i to dzięki wam, kochani. 10 łapek w górę. Nie wiem po prostu, jak mam wam za to podziękować. Jestem naprawdę bardzo wzruszony z tego powodu, bo jest to dla mnie bardzo ważne, że jednak doceniacie to, co robimy. Też zauważyliśmy, że wam się podobają filmiki z Wiedźmina, które nagrywa Chris, oraz League of Legends. Dosyć dużo wyświetleń przychodzi. No i po prostu wiemy, że chcemy dla was to robić, chcemy dla was nagrywać. Także w imieniu swoim i Chrisa chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście, że nas wspieracie. Mogę tylko powiedzieć serdeczne dzięki, prosto z serca. Dziękuję wam serdecznie. Lizard King, Chris z kanału Social Gaming Brothers. Dzięki wam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć. Pozdrawiam.
کلی وچوں نی یار لبھ لے۔ کلی شاہ توں کوڈی ہو جا پھٹا لگے، کلی وچوں نی۔